Siemano, z tej strony Jacek, ze mną.
Jest Jakub K.
I Krzysztof K.
Na tym filmiku otworzymy sobie co? Drugą połowę boksa Top Class dwa tysiące dwadzieścia cztery.
W poprzednim filmie trafiliśmy Robercika.
Wcześniej tak, to było naj, najfajniejsze, może to nie wiem, czy najrzadsza, raczej nie najrzadsza, ale najfajniejsza, najbardziej nam się podoba ta karta.
No mi też.
No, oprócz tego były dwie unbeatable, ale bazowe, nie?
No Haaland.
Musiala i Haaland.
Ha. A my siadamy w filmie.
Zobaczymy, co my trafimy.
Co mówisz?
A my siadamy w filmie.
No.
Przyniósł szczęście.
I teraz co? Jedziemy z następnymi. Następną dwunastką.
Idę wrócić do się.
Dawaj, Kubuś.
Otworzę ci. Masz. Tu.
Jeremy Pino.
Pin.
I w inną stronę.
Tutaj trzy. Nie tutaj.
Kubuś. To musi być widać tutaj, wiesz?
Tutaj jedna i tutaj druga.
Kyle Walker. Co tu mamy?
Zaire Emery.
Zaire Emery, Your Sensation.
A.
Lautaro Martinez.
Rainbow Master.
Masterclass. Nie,
<laughs> Nie, to nie jest. Most.
O, to jest ta Pure Football karta właśnie.
Top Class.
A.
Ta jedna, jedyna, nie?
Tu jest Mbappe, znaczy Nekambe. Haaland, tu jest. Jak widać, że Manchester City. Vini. To jest Rodri.
Gdzie ty to, gdzie ty to Haalanda widzisz?
Tu.
To nie ma Haalanda.
Vini, Rodri.
Tu jest Haaland.
A, ta cała głowa, no.
Kim Min-jae
Keminia i Kane.
Musiałem.
i Kane.
Kane.
A, to jest ja nie musiałem.
To odłożymy.
To jest chyba masterclass.
Rodrigo.
To jest masterclass.
Electric Rodrigo. Jarrod Bowen i
Lubię segregować.
Di Lorenzo.
Di Lorenzo.
Jestem segregatorem.
Dobra. Już segregatorem.
Pewnie to Pure Football to każdemu się trafi, nie?
No, no tak, jest po prostu jedna taka tego rodzaju.
No właśnie, nie tak, nie wymyślą, że kilka jest, nie?
Kunde.
O! I jest Unbeatable.
Vinicius Junior, mój ulubiony klub.
Jest twój Real.
Ale już na dwóch kartach.
Widać? Widać?
Tych na razie nie jest.
Kto to jest?
Ale to widać?
To jest Heinrichs. Kurczę, takich ludzi dają jeszcze na kartach, jeszcze to facet, który gdzieś.
O, Bernardo Silva.
Nie wiem, gdzie on tę piłkę kopie.
O.
Ale jaki sens.
Gundogan.
O, winner.
Winner.
Oj.
Kepa, bramkarz Real.
I Minia Kim.
I Szade.
Szale. Ja nie znam tego człowieka.
Ej, dwie bazówki, miałem więcej kart.
Nie, Krzyku, normalnie miałeś. Krzyś otwierał od końca, to otwiera od początku.
No ja otwieram tak, żeby, żeby inserty były na końcu i bazówka jedna na końcu, nie?
Uuu. Co to jest?
Tutaj Kuba.
David Alaba, Masterclass.
O, Masterclass Alaba.
Mmm. Unbeatable.
Unbeatable, kolorowe, proszę Państwa.
Jak kolorowe?
No zielone, nie widzisz?
Nie.
I to Mekambe.
Jak zielone?
No nie widzisz zielonego spodu?
A no.
Masz. Porównajmy. Srebrne,
Myślę, że ten napis będzie zielony.
zielone. No to tylko, tylko taka dupka jest. Czyli chyba nieźle, nie?
Bo w poprzednim...
No.
No bo w poprzednim było ten.
Moja najlepsza karta.
W poprzedniej top klasie było jeszcze napis na zielono.
Mhm. W tamtym, w tamtym to w klasie to Kuba Messiego trafił też, nie?
Rodri, winner.
Kolorowego.
Weź ten insert, bo to winner.
I jednego podarłem. Tu jest Phil Foden.
Rainbow Master.
Tu jest
Obróć się z tyłu, to będziesz miał napisane. No to też możesz tak.
Alaba i Vinicius.
No.
De Ligt i Hoffman i Mason Mount.
I Hoffman i...
Mason Mount.
Po co ty mówisz i?
No, ta fajna, nie? Fajna Mbappe.
No.
I tata, a, nie, a niektóre mają tutaj czerwone spody, a niektóre białe.
Fajnie by to było. Tak?
No patrz.
Mm.
Nie wiem jeszcze, od czego to zależy.
No niektóre bazówki mają tak.
Immobile.
A ta ma... A nie, bo to chyba zależy od koloru reprezentacji, widzisz?
A no, no.
Ta ma niebieski.
Mekambe.
O, Kuba znowu trafił Unbeatable. I znowu Mekambę.
A. No, no fakt.
Masz.
Daj tu na razie.
Federico Valverde. Hmm, tego.
Araujo.
Araujo.
Barcelona.
Winner? Nie, co to jest? Max Power.
No. No.
Foden, winner. Tym razem winner. Acerbi. Kto to jest? Rodri. I Bal.
Balogun.
No, dobra.
Harry Maguire!
<laughs> Jest i Maguire.
Bambi.
Że jeszcze na kartach go dają.
Tak.
New Sensation. Udogie. Udogie, Udogie.
Nie.
Haaland, Haaland, Exi Maiden Haaland.
Rainbow Master Haaland.
Na razie mi się najbardziej podoba ten Alaba.
Już dwóch Manchester City.
<clears throat> I ten
To jest Havertz i... Nie widzę tego.
Gross.
Gross.
Pascal Gross. Electric Hernandez. O, bazóweczki.
Martin Odegaard i Federico Chiesa.
Odegaard. Chiesa. O, i Bellingham.
O, Bellingham. Chyba teraz to mój ulubiony piłkarz z Realu.
Tu masz. O.
Dest. Dest.
Co ty to już trafił?
O, Griezmann Masterclass.
Des.
Griezmann.
A jakby Kuba trafił Besta?
Mhm.
To D, D zamienić na B i
Desta.
Max Power.
masz Best.
Kane.
Kane.
Gabriel Jezus.
Gabriel Jesus. Jezus, Jezus.
Winner.
Jezus.
Winner.
Amen.
O, Mike Maignan.
Hmm?
Smajdan.
Masterclass.
To smajdan.
Camavinga. I znowu Haaland.
No i tych Holandów.
Haaland, no.
Trafiłem w fajne karty na razie.
Mhm. O, i Robercik.
Lewy!
No, Robert.
Dwie najlepsze karty pod koniec.
O, Robert.
Mhm.
Tu Robercik. Tu jest Robercik i tu jest Robercik.
Na razie to to trafiłem fajne.
Nie tata?
Bramkarz...
Mhm.
Bramkarz Szwajcarii.
Mhm.
Już się domyślacie, kto to jest.
Daj tego twojego. To jest z innego filmu.
Jan Sommer.
No, o, żonę, dawaj mi go. Oddaj mi go.
Nie, to mój.
No wiem.
O, to fajnie wygląda karta, nie?
Ederson Masterclass.
Z tą flagą Brazylii tutaj.
No.
Nazwisko.
Chyba jeden z najlepszych bramkarzy teraz.
Ej, ej, no fajny.
Mhm.
Fajny, jak tutaj jest taki Brazyl.
Mhm.
E, Kane i Musiala.
To... <clears throat> No, elektryk.
Camavinga. Kolejny.
No i go, znowu Haaland.
<laughs> Znowu Haaland.
Znaczy się znowu Haaland, ale inny.
Brandt.
No i ile tych Haalandów?
Madison. Donnarumma.
Pokaż tego lisa. No. Tak, wykrzywiło go.
<laughs> No, wykrzywiło go.
Jak go
Ja to mu wykrzywiłem.
No.
Ile mi ten gość?
Już mamy pięć unbeatable.
Raz, dwa, trzy, pięć.
Harry Kane.
Jeszcze
O, też ładnie tak wygląda karta Masterclass Cuadrado, nie?
Jak? Cuadrado ja go lubię.
Też fajnie wygląda.
No to miał.
No to Gavi i Jamal. Czemu ten Jamal jest na wszystkich kartach?
O, Rainbow Master Mbappe, też ładna karta.
Mbappé.
Mamy.
Ferran Torres.
Mhm.
Jack Grealish. João Felix. Ej, dwa razy João Felix? Nie, tam to był Ferran Torres.
I
Kimmich.
Kimmich.
Dawaj, Kubuś, dawaj.
Cztery saszetki do końca.
Jedziemy dalej z koksem. Tego masterclassa to daj do masterclassów. Tylko jedna New Sensation było? Tylko ten Udogie.
No jedno tylko.
Ansu Fati.
O, druga New Sensation. Tel.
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 Zapomniałem już całkowicie o tym gościu.
Ten?
Mathys Tel. Ja też. Win.
Pavard?
Winner.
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 Tu jest Chiesa i
Tu jest jeszcze New Sensation.
A tu jest jeszcze jest coś.
Donnarumma. A tu...
No tak.
Co to jest? Co to jest? Co to ma być?
Masz napisane przecież.
Unai Simon.
Simon.
Tylko że tu nie pisze Unai. Fabian Ruiz. O, Pulisic.
O. Pulisic. Stary, dobry Pulisic.
Ja miałem.
Havertz.
Havertz.
A ja miałem chyba takiego samego Pulisic.
Nie, nie, to miałeś jakiegoś inserta.
Havertz. A z Havertzem się kryje.
A, ja miałem Rainbow Master Pulisic.
A razem z Havertzem w drugiej saszetce się
Ciekawe, czy jeszcze jakiś unbeatable nam wpadnie.
Nie, to chyba nie.
kryje.
Ten już jest fajnie. I to Mekambe w sumie chyba najlepszy. Przecież wolałbym Lewandowskiego, nie?
No.
No, każdy by wolał. Ej, ej, patrz, ej, patrz, jest tyle.
Ale nie wiem, czy w ogóle jest unbeatable.
Jest, jest.
Jest dziewięć Unbeatable, a my jeszcze Lew- Lewandowskiego nie trafiliśmy, nie?
O, widzę, że już następny.
Tyle trafiliśmy Unbeatable. Może cztery jeszcze tą trafiliśmy, czyli pięć, nie?
To chyba będzie K D B.
A jest...
Wygląda jak Harry Kane bardziej. Harry Kane.
O, patrz, to te sześć Unbeatable, z tego jedno kolorowe i, i żadnego Robercika, nie?
Hmm. No. Ale dwóch Mekambe jest.
Bukayo Saka.
Sześć Unbeatable i żadnego Robercika.
O, Pedri winner.
Chociaż ten Masterclass jest.
Pokaż tego Pedriego, bo tak go pokazałeś.
Masterclass.
Kto to jest?
Gdzie?
Kto to jest?
Scamacca.
A tutaj jest Politano.
Valverde.
I na pożegnanie Valverde i Theo Hernandez.
Dobra. Dawaj, to tam przedostatnie chyba, nie?
No, przedostatni. Seszet.
Na razie trafiam fajne karty.
No fajne, fajne.
Seszet przedostatni.
Przedostatni saszet.
Tu, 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 tu. Nie sprawdzaj poza tym.
Gnabry.
Carvajal.
K.
Daniel Carvajal.
Q.
Tu jest Grealish i to jest Alexander Arnold.
Tak.
Federico Chiesa.
Giroud.
Olivier Giroud,
I baza.
Pedri, Thuram i Jamal Musiala.
Dobra, ostatnia.
Ostatni saszet.
Saszet numer dwanaście.
Tu musi być coś mocnego.
Saszet numer dwadzieścia cztery z boksu.
No z boksu dwadzieścia cztery, ale na, na odcinku dwanaście.
Tu musi być coś mocnego.
Już Unbeatable nie trafisz, nie.
Mhm.
Za dużo tych Unbeatable.
Christensen. Ale jest Guardiol.
Gvardiol, Gvardiol. Fajne, fajne. Max Power.
Tchouaméni. I jeszcze jest Zinchenko.
Mhm.
Alvarez.
Rainbow Master. I bazóweczki. Ricardo Pepi.
Pepi. Sraka.
Straka.
I Ederson.
I Ederson na sam koniec.
Ederson żegna się. Pa, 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 pa.
Cieszę się z moich.
Fajne, nie? Fajne trafiłeś. Cztery Unbeatable. Krzysiu miał ile? Dwa, tak?
No i, i Lewandowski.
Mhm. To łącznie było co? Sześć kart Unbeatable. Pięć zwykłych, pięć bazowych i ten.
A jakie było moje najlepsze?
No wiadomo, no najlepsze no to jest ta, najrzadsze, no bo to jest Unbeatable, Mbappe i to jeszcze w wersji green.
Te, te kart, ten kart, te karty Guardiola i Edersona są fajne, bo tutaj jeszcze jest ten znaczek Brazylii, nie?
Mhm. No to
A Guardiola to ja lubię bardzo.
Chorwacji.
one ładnie wyglądają z tymi flagami właśnie, nie?
Ja lubię Guardiola.
No.
Co tu mamy? Tak wyglądają. Cały secik.
No ty byś chciał taką bazówkę.
Okej.
No. Mbappe oczywiście jest i bazowy, i zielony.
Zielone. Zielone.
A, ale to mnie trochę to, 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 a to mnie,
Plus jeszcze Vini i Harry Kane, no i karta Pure Football.
To wygląda jak De
to mnie trochę zadziwiło,
Lewandowski.
Bruyne.
bo myślałem, że ja tata myślałem, że to będzie kolejny kolorowy
A on wygląda jak De Bruyne.
Mhm.
Mbappé. No tam.
To jest ładna karta.
To tak.
I co? Fajny box? Fajny, nie?
No.
Przewidywałem, że będzie jedna właśnie karta kolorowa, taką miałem nadzieję, tak było. Fajnie, że Mbappe, no.
A kto miał lepsze saszety?
Robercik jest lepszy.
Wolałbym Roberta, szczerze mówiąc, no ale...
Robercik jest lepszy niż ten Beckham.
<laughs> No nie, no to jest najrzadsza tutaj karta, więc...
Nie, to jest lepsze.
Mhm.
Bo to jest Robercik, a to jest jakiś Beckham.
Zadowoleni z kart, z boksów?
Tak.
To.
Dobra, to co? To wszystko na dzisiaj. Dzięki i
Do widzenia.
Pa!
Pa, pa.
do widzenia.
Pa!